Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc.
Elo Gazelo 320 XD. No dobra, witajcie moje Klaudiowe misiaczki. Dziś zaczynam nowa serię na kanał XD, a będzie to seria MSP po mojemu. Pomysły na MSP. Od razu mówię, seria jest wymyślona przeze mnie i nie kopiowałam jej, no ale okej, jeszcze dość ważna informacja, nagrywam teraz Bandicamem, bo lepiej ta serię nagrywać Bandicamem XD. Powiem jeszcze, że w każdym filmiku będę dawała moich 5 pomysłów, to bez dalszego gadania, które nie ma sensu, zaczynajmy. 1. A bank na MSP. Co mam na myśli mówiąc bank? O to chodzi mi, że zamiast tej głupiej świnki skarbonki będzie jakiś bank, to gdzie będzie napisane tak: wymień diament na 1000 SC lub wymień 1000 SC na 1 diamenty XD, fajnie by było 2. Tańsze ceny VIP, no ja wiem, że modzi na auta zarabiać muszę, ale bez przesady XD. VIP na tydzień 10 zł, na miesiąc 20 zł, na 3 miesiące 50 zł, a na rok setne złotych. Wiem, że to mało, ale wtedy więcej osób będzie kupowało VIP i może będę zarabiać więcej, ale to tylko moje zdanie i nie musicie z nim się zgadzać. 3. Dodawanie animacji do listy życzeń. 4. Aby był jeden VIP na MSP, a nie aż 3, bo kiedyś widziałam, jak ludzie się kłócili i obrażali, bo jeden miał VIPa stara, drugi normalny. 5. Dawanie VIP nie tylko na tydzień, ale NP na 5 czy 6 dni, bo jeżeli damy komuś VIP na MSP, może będzie się cieszyć, że dostał tylko NP na 3 dni. Ok, to na tyle, dawajcie lajki, subujcie, no i komentujcie i pamiętaj, że to tylko moje zdanie, to na tyle, pa.